Hej, hej, tu Mey, mama z córką, które nagrywają gameplaye.
I Sol, mama z córką, które nagrywają gameplaye. Wracamy do Was z The Sims cztery, do naszej Amelii. Dobrze, włączamy czas, niech się dzieje. Idziemy do toalety najpierw może.
Ale przecież nie chce nam się.
O, połowa. No, po spaniu. Nie idziesz po spaniu? No, zawsze trzeba do toalety iść.
No dobra.
No, ale jeszcze jest tutaj.
O, kotka już wstała na jedzonko.
No, czy trzeba podlać? Nie. Nie potrzebują podlewania te rośliny. Ja nie wiem, dziwne są.
Jakie dziwne.
Może sztuczne. A jedna urosła tylko, a reszta tak siedzi sobie po prostu. Kupiłyśmy e, ostatnio sztalugę i matę do ćwiczeń, do jogi, żeby ćwiczyła jogę.
Matel do jogi. No, będzie sobie ćwiczyła.
Bardzo ładne tutaj tereny, więc może sobie, może sobie tutaj odpoczywać, relaksować się. Dobra.
Może coś teraz pomalujemy?
Możemy. Ej, czemu skaczesz po lodówce? No, no, no. No masz, jedz. Okej, posprzątamy za ciebie, żeby było szybciej.
O, lubią się.
Mhm.
O, już, już chyba nie będzie wskakiwać. Luna oduczyła się wskakiwania na blaty. No fajnie.
No i ekstra. Dobra.
Fajnie. No dobra.
Zaryzykujemy, całą kasę wydamy.
Co? Całą?
No, żeby na, namalowała coś. Zobaczymy, co namaluje. No to przyspieszymy trochę.
Ale malutki?
Co ona namaluje?
O ja. Nie wiem.
Mam nadzieję, że więcej będzie warte niż płótno.
Kwiatka.
O, mm, popracujemy, chyba wyślemy ją do pracy.
No, może dzisiaj.
A po pracy jak wróci, to myślę, że możemy, możemy przyjść, pójść z, z przyjaciółmi do restauracji.
Ona... A nasza kotka ma kuwetę?
O właśnie. A nie ma kuwety. Nie ma kuwety. O kurczę.
Bo mi przy... To, to mi się...
O, o, i co teraz?
To mi się przypomniało, bo ona miała w chmurce swoją kuwetę.
O kurczę. No dobra, to za, zaraz musimy coś
I ona chyba pod... w wodzie robi.
w wodzie robić.
Bo przed chwilą poszła do wody.
Lepiej nie. Lepiej, żeby w wodzie nie robiła.
Dobra, spróbujemy rozmnożyć żaby. Co to? Nowa żaba, lamparcia. O stówę. Dobra, to będziemy ją z tą rozmnażać, a te trzy sprzedamy.
Co?
O, zepsuło się groszek.
Czemu? Aha.
Mm, czekaj.
Można sprzedać przecież.
Sprzedamy. O, jednak jest... Patrz, już idzie ćwiczyć.
U.
Mm, sprzedamy to.
A nie, jednak nie idzie ćwiczyć.
To wrzucimy do... Z warzywka i warzywa i owoce wrzucimy do lodówki.
Lodówki.
To sprzedamy. siedemdziesiąt dziewięć mamy. No zaraz zobaczę.
Kuwetę musimy zrobić.
Koniecznie. Właśnie, zapomniałyśmy na zwierzaka. Ciekawe, czy będzie można jakoś?
Zwierzaki.
Będzie. Dobra, tą najtańszą.
Czyli którą?
Tą najtańszą kupimy.
Pan dzwoneczek.
No, niebieska pasuje. O, ekstra.
Po prostu będziemy je sprzątać.
Już możesz sobie robić. <clears throat> No dobra. Zaraz idzie do pracy.
No naprawdę na stół to kładzie.
Właśnie, idzie do pracy. Kto tam idzie? Znowu jakiś...
Fuj, fuj?
Nie, właśnie nie. Myślałam, że to on, ale rudy był. Wschodząca gwiazda wśród ekologów. Podczas jednego z badań terenowych Amelia została zaczepiona przez ekipę filmową. Okazało się, że pracujący na rzecz popularnego studia filmowcy szukają prężnie działających ekologów, którzy zechcieliby opowiedzieć o swojej pracy. To, co robi Amelia, bardzo ich zainteresowało, więc zaproponowali jej poświęcenie całego odcinka na jej pro-, na odcinka jej projektom i osiągnięciom. To wspaniała szansa na zaprezentowanie swojej wiedzy i za, zaistnienie w blasku fleszy. Jednocześnie na czas filmowania teren, na którym Amelia prowadzi badania, będzie musiał zostać zamknięty. Czy Amelia powinna wziąć udział w projekcie filmowym? Zyska sławę i pieniądze. Jej ocena pracy ulegnie pogorszeniu. Uuu. A odrzuci to nic nie za... To co? Chcemy sławę?
No.
<laughs> Trochę ulegnie pogorszeniu, ale nadrobimy.
Tak, nadrobimy.
Jej.
Uuu, ale kasę zrobiliśmy.
No to dobrze. Super, przyda się. Amelia, witaj w klubie siłownicy. Spróbuj rozpocząć spotkanie, używając widocznego w prawym dolnym rogu panelu klubu. klubu. No tak, tak, tak. Wiemy, wiemy o tym.
A sławy ile mamy?
Hmm, no... Hmm.
Może sprawdzimy teraz?
Czekaj. Sława. Gdzie to było?
Nie wiem.
Tutaj. Czy nie?
Nie.
Tam na dole było, na dole było.
Wizerunek. Nie, to nie było to. To chyba nie było to.
Aha.
Punkty sławy. Na razie nic nie mamy.
Zero.
No, niedobrze.
Y, y.
Przyspiesz troszkę, bo nam czas y, się normalny zrobił. Dobra, to czekamy na nią.
Czemu ona ma śmieci na stole?
Hmm, tak się zastanawiam, a może właśnie odwiedzimy nową siłownię? Co? Czy idziemy do restauracji ze znajomymi, czy na siłownię?
Ojej, nie jest. Dobra, musi się na razie wykąpać. Ale w sumie na siłowni będzie basen chyba.
O właśnie, no to już. Płyniemy na basen.
Nie idź do wanny.
<laughs> No, już.
Nie.
Telefon i podróż.
Um, telefon i podróż.
Podróż. Podróżuj.
Nie.
No.
No ale do wanny chciała.
No kliknij szybciej, to nie pójdzie tam.
Podróżuj.
O tak.
Sama?
Um, sama, no sama.
No nie wiem, by było fajnie.
Rozpoczniemy tam spotkanie. I e, poza nagraniem dodałyśmy w Newcrest, bo tam jest najwięcej tych e, pustych miejsc.
Pustych miejsc.
E, tutaj do, dodałyśmy kilka rzeczy. Szeznamy oczywiście, nurkujący pelikan, taki parczek, e, spa, grill bar, tu jeszcze restaurację, luksusowy klub zdrowia, kula pustyni.
Ale my nie zrobiłyśmy basenu.
Tutaj mamy kręgle i jeszcze jedno spa. Także tutaj idziemy do siłowni.
A tutaj taki domek z, z boiskiem.
Tam jest, tak, tak, ala, e, ale nie wiem, czy kogoś wprowadzimy.
Na razie nie, na razie ten.
Bo jest bardzo drogi. Chyba że my e, dużo zarobimy.
Tak. Jak zarobimy?
<clears throat> Może, może, może się uda.
Może. Może, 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 może.
Chyba że znajdziemy coś dla niej innego. Ojej, jaka pogoda. No dobrze, to spróbujmy rozpocząć siłownicy.
Przestraszona.
Rozpocznij spotkanie. Zostań tutaj. Przestraszyła się burzy. Co ja tu robię? Pływasz.
<laughs> Co ja tu robię? Pływam.
Popływaj sobie.
E, głęboki ten basen jakiś.
No. Patrz tamten ten był. A, pada deszcz.
Który?
No ten.
W biegu.
<laughs> A ona co robi?
O, tu też pani.
E, co to była za czarna plama?
Chyba piorun strzelił.
Ojć. Trochę słabo.
Jej.
Syrenka.
Basen, basen.
Syrenka w basenie, no nie mogę. Ej, czemu ona flirciarska?
Przestraszona. Nie wiem. Może ta, dlatego, że taką wybrałaś jej cechę.
Mm, ale...
O, znamy ją. Edukuj. Rozmawiaj.
<laughs> A może zaprosi do klubu siłownicy?
Plotkuj. O, patrz, <laughs> tamta się przewróciła, biedna. O, chlap. Rozmawiaj o miejscowych obowiązkach.
<laughs> Okej, to porobimy różne rzeczy sobie.
No, towarzystwo jej wzrosło, nawodnienie, tylko trochę głodna jest i pęcherz słaby.
A jest tutaj gdzieś ten?
Zabawy jej potrzeba. O, to pożartujemy. Zabawne. Opowiedz śmieszną historię. O, właśnie. Po ten, to trochę jej obrzydliwy.
Czemu obrzydliwy?
Tak. No dobra, no to no, normalny. Poznaj, o, poznajemy jeszcze ją. Zabawne. Żartuj o politykach, pewnie.
A jak ona jest politykiem?
Dobra. No właśnie.
Rybę.
Czym, kim jest? Młodą dorosłą tylko jest.
Amelia, Amelia zidentyfikowała rybę od Simki o imieniu coś tam.
Nie wiemy. O. Czyli dobra jest ten z Dziecię Oceanu jest. No widzisz, to może też jest tą syreną.
No. A może jest? Zapytaj, czy jest syreną.
Ochlapała ją, o ja. <laughs> Ale fajnie to wygląda. No dobra, ale teraz tak.
Idziemy do łazienki.
Idziemy do łazienki najpierw.
A gdzie tutaj łazienka?
No właśnie.
Może na górze.
Yy, może na górze, może na... Nie, dołu nie ma. Na samej górze? Nie, no tutaj to raczej nie. Tu możemy sobie wziąć coś. Piecz? Nie, nie można piec. Mm, zjedz coś na szybko, o właśnie.
Do.
Jogurt sobie weź, bo jesteś głodna.
Ej, czemu ona nic nie bierze?
No znowu? Nie może wejść po schodach? Nie wiem, czemu jest taki problem dziwny.
Aha, bo pływa cały czas.
Podejdź tutaj.
Może przybliżmy.
Zobaczymy.
Łe. Dziecko na siłowni?
No widzisz, ktoś dziecko wziął na siłownię.
Aha.
I rozmawia ze wszystkimi.
Eee, dziwne. A nie, no może iść po schodach.
Dobra, tutaj o, sauna jest.
O, może pójdziemy do sauny?
Teraz gdzie my mamy iść?
A jest prysznic?
Czy tu? Chyba tu.
A jest prysznic?
Tu wejdzie? Nie, tu jest dla facetów. Dobra, to, to idziemy tu. Skorzystaj. No szybciutko.
<laughs> Tup, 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 tup.
Tutaj.
<laughs> Tup tam, tup tam, tup tam, tup.
Dobra.
Ej, a, a ona co robi?
O tam, zobacz, jogę ćwiczą. O, ktoś się zdenerwował.
Ona chyba jakaś wkurzona. Ona do nas idzie?
Chyba nie.
Nie, nie, do prysznica.
Prysznic wziąć.
Ona była goła.
Nie była. Przecież były te...
Ej, czemu nasza jest w stroju?
Czekaj, musimy zjedz herbatniki w kształcie zwierząt.
No czemu ona nie je?
No właśnie nie wiem. A podejdź tutaj. Nie może wejść tutaj jakoś.
No dziwne, no znowu naprawdę? A może się boi?
Nie, nie powinno tak być. A gdzie ty jesteś? Ups. Ups, ups. Coś tu się zadziało. Niedobrego. Mm.
E?
No, podejdź tutaj.
Dziwne.
Nie może podejść.
Nie mów. No co jest? Dziwne.
Czy my mamy coś w wyposażeniu do jedzenia? Nie mamy niestety. <laughs> Wszystko wzięłam.
Nie, mogliśmy zostawić te owoce przynajmniej.
No właśnie.
Byśmy coś zjedli.
Okej. Jak nie tak, to tak. Zaraz zrobimy tutaj toaletę.
Toaletę? Po co? Po co drugą?
No bo ja nie może wejść tam na górę, więc zrobimy tutaj.
Toaletę?
Tak.
Ale przecież tam jest toaleta chyba.
Ale nie może wejść do niej.
Może.
Oj, znaczy nie toalety, <laughs> może kochani, co ja mówię. Yy, no. Mm. Jedzonko, jedzonko, lodówkę, właśnie.
Lodówka? Lodówkę, lodówkę.
O, tutaj. Tu są takie przekąski, proszę.
O.
Możesz sobie kupić.
Jej!
Ciach, druga, żeby wszyscy mieli.
Trzecia, trzecia, trzecia.
Starczy. Kup przekąskę, tak jest. Kanapka, proszę bardzo. I zjedz sobie.
No i do, fajnie.
I do sauny.
Otwórz się razem? Aha, dobra.
<laughs> Udaję pingwina.
A może jakiś stolik przy tym zrobimy? Jakiś stolik i krzesło.
Mm, myślisz?
Żeby miała gdzie usiąść.
Dobra.
Tutaj obok tych automacików.
No można zrobić. Widzisz, jaki pomysł dobry masz.
<laughs>
Czekaj, zrobimy coś takiego. Czy tu coś jest do siedzenia? Kibelki tylko. Trony!
Drony.
Trony są.
Drony.
Drabina? Co? Co? Do kajaków?
Co? Co? Po co?
Aha. Oj, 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 dobra. Zrobimy inaczej. Po prostu wszystko.
Hmm.
Wygoda. Nie, najpierw stoliki zróbmy. Blaty. Stoliczki. Chyba to jest te.
Jakieś malutkie.
Nie, to są takie pod telewizor. Um, o, ten będzie pasował.
Jakiś mały.
Taki elegancki.
Aha. Jeszcze jeden.
No to jeden tu, drugi tu. O nie, ten wziąłem.
Ehe.
Tu.
To ten był.
Tak, i jeszcze do siedzenia.
Tylko to nierówno jest zrobione te krzesło.
Jaki pasuje? Mm, Jaki tu pasuje? Jakieś eleganckie, nowoczesne krzesło. Chyba że zrobimy takie coś. Tu, tu.
O, tok, tok, tok.
Czekaj. On, o, e, aha, nie mogę stolika. Tak mogę. E, a tu? Tu nie mogę też. No ja cię kręcę. Stoliki przeszkadzają. Dobra. Najpierw tak. I oj, nie. Teraz stolik. Tak.
Jej!
Udało się. E, nie, nie! Co ja zrobiłam? Co zrobiłam?
Kolor ściany!
Kolor zmieniłam?
Tak! Na dworze!
No trudno. E, Okej, mamy to.
Ale tutaj nie mają gdzie siedzieć.
Mm, tylko kurczę, tutaj nie ma.
To to ten krzaczek przesuńmy.
E, nie ma krótszego. Chyba nie ma krótszego.
O.
O, zróbmy, wiem. <clears throat> A może zróbmy... Nie, to... Cofnij się.
Cofnij, cofnij.
Chcę stolik. Dajcie mi stolik. Stolik? Już chyba nie <laughs> mogę zmienić. Dobra, od nowa. Nie, zrobimy tak. Proszę. I teraz długi stolik.
Ehe. Dobry pomysł.
Długi szklany stolik.
Taki?
No, nie pasuje za bardzo.
Hmm? A czemu?
Mm, trochę ładniejszy by było. I trochę dłuższy.
I co, ale to tylko takie stoliki można wtedy?
Nie, tam był taki drugi, ale długi.
Ale zobacz, nie mogę do tego przyczepić stołu. A do tamtego się udało.
Tam był taki sam.
Mm. Dobra, za długo to trwa.
Dziwne.
E, ostatni raz. Ostatnia próba. Zrobimy to tutaj. I zrobimy stolik.
A to tak dziwnie wygląda.
No ale tamtego nie mogłam jakoś doczepić.
To zróbmy to chociaż na rogu. Z drugiej strony by to ładniej wyglądało. Albo w ogóle taką prostą kanapę.
Zaraz zwykłe stoliki chyba tam.
No co jest?
No nie wiem, teraz nie mogę. <laughs> Dobra, wracamy do poprzedniego i jest.
Aha.
Mamy to.
<laughs>
Okej, już. Ona i tak zjadła, więc nie, potrze- nie wiem, po co robiłyśmy. Chyba że na później.
Eh, ale trudno.
I może niech pobiega, ćwiczy razem. Pobiegajcie sobie.
A ona w spanie była. Wreszcie.
Nie, w spanie. Przyszliśmy tutaj. Niech pobiega sobie. O! A, bo on też jest w tym klubie.
No, przecież tak.
No właśnie, no to możemy porozmawiać. O, zapytaj, czy jest w związku właśnie, bo my tak flirtujemy, a nie zapytałyśmy o najważniejsze, czy on jest wolny. Wrażliwy, o mój oj.
Ojej, biedny.
Mm, chyba zostaniemy <laughs> przyjaciółmi.
Nie!
Dlatego jest fuj fuj, bo wrażliwy jest, że wszystko mu będzie przeszkadzało.
Nie! Nie!
No tak.
A to nie jest... Eee... No to zmienimy mu cechę.
Tego tak, to jest takie imię. Oj, to jest ciężko ze zmianą.
No. A jak się zmienia?
No właśnie.
Jak?
Ciężko się zmienia.
A da się?
No da się zmienić, ale trzeba naprawdę dużo punktów wbić takich tutaj. Obściskuj się. O, jakie ona ma myśli.
Pierwszy pocałunek!
Nie.
A co?
Dałam coś innego.
E? O Jezu, ona też biegnie.
Mhm.
Burzy.
No, nie lubię burze. O, tutaj na kręgle kiedyś się wybierzemy, ale na razie nie.
To jest tam Makapaka, tam ćwiczy. Tam z boku, na tym fotelu.
Mhm. Mhm.
A możemy zobaczyć, czy to Makapaka? Tak, Makapaka! To jest Makapaka.
Mhm.
Ech, tylko mi się wydaje, że powinniśmy już
Tak.
iść do domu.
Kończymy. Czy on flirtuje z nią? No nie wierzę. Widziałaś to?
Tak.
Co, co oni ćwiczą?
<laughs>
On flirtował z tą babką. Ej, co jest grane?
To nie fair!
Ale my dowiedzieliśmy się w końcu, czy jest... Hmm. Nie wiem. Czy jest w związku, czy nie. O, tędy zobaczymy. Tutaj. E, nie, nie dowiedzieliśmy się. O, ten jest jakiś fajny. Zapytajmy się go. O, zdjąć mu kolczyki i będzie spoko.
Który?
Ten.
A może ten obok niego?
Myślisz? Taki dziwny nos ma. Taki duży. Duży nos ma. A może tego, zobacz.
A można ściąć brodę?
Ten jest nawet przystojny. Hmm? Co ty na to?
A może zobaczymy innego? Ale na razie z tym fuj fuj.
No na razie tak.
Gramy. Gramy o fuj fuj.
Mm, o to, ale mamy rozmowę z nimi akurat.
O Jezu, jaka gruba. Tam była taka gruba dziewczyna.
Tak? No dlatego chodzi się na siłownię, żeby schudnąć, tak?
A my nie jesteśmy grubi.
O, mól książkowy, zobacz.
E, no to nawet fajnie.
A ten, zobacz, jakiś taki.
Fajny. Zobacz na tego, co ćwiczy.
Zdjąć mu okulary i będzie super.
A czemu? Właśnie fajnie, że w okularach.
Nie, dziwnie trochę wygląda w okularach.
No i chyba coś mu się dzieje.
Przestraszony jest.
Poznaj. Małżeństwo. A, wschodząca gwiazda. Sławny jest. Trochę. A ona? Co się urwała? Z Hawajów.
Hmm. Ja wiem, co to jest.
Urwała się. Urwała.
Ja wiem, kim ona jest.
Yy, nastolatek. No dobra, porozmawialiśmy sobie. Miłośnik muzyki też jest.
Ten, ten, ten? Ej, a gdzie on jest?
<clears throat> No ten jest.
Ale nie tamten drugi.
Ten drugi? Nie wiem, gdzieś, gdzieś jest, ale rozmawia z nami niby.
A tam, tutaj.
A, tu jest. No i dobrze.
Edukuj, a ty edukuj.
Dobrze, edukujemy, bo musimy. Musimy logikę jeszcze rozwinąć.
Mhm.
No dobra. Mm, myślę, że już idziemy powoli do domu. Pierwsza w nocy? O mój Boże. Ale się tutaj nam przedłużyło to spotkanie. Wracamy do domu, do naszych ciepłych krajów, a nie takiej, takiego deszczowego dnia.
Mhm. <laughs> Aha.
Okej, wracamy.
Aha.
Sami. Idziemy spać, bo jutro do pracy.
Aha.
Zaraz zobaczymy.
Aha. Chyba. Chyba do pracy idziemy raczej.
Dobra.
Raczej idziemy do pracy.
Śpi, słonko.
O, a kotek sobie się wygina.
O, jak fajnie. A co to jest? Wyrzuć?
Bo to są śmieci.
Śmieci?
Tak.
Skąd?
Nie wiem. Wywaliła jakiś yy, groszek, miskę zamieniły w śmieci.
<laughs> A, popiół się zamienił w groszek.
Tak.
No nic, to musi sama wyrzucić, bo nie mogę za nią tego zrobić.
Czemu?
Nie wiem, nie mogę tego złapać. No dobra, no to my śpimy. Widzimy się następnego dnia. Dzisiaj dzień ćwiczeń był. Tu mamy ukończone edukowanie. No, no to tylko logikę wbijemy i będziemy na piątym poziomie ekolożki. Dobrze, no to życzymy Wam miłego wieczoru lub dnia, w zależności od tego, kiedy oglądacie. I pa, pa!
Pa, pa!